Kiczek Ernest, Heiro Rzeszów.
Klątwa trwa, ósma edycja, ósmy raz nie udaje nam się wygrać tego turnieju, po raz drugi z rzędu w karnych w finale przegrywamy. Co trzeba zrobić, żeby wygrać w końcu turniej Heiro Futsal Cup?
Wprowadzić myślę, że trzeba dogrywkę, żeby karnych nie było. Wtedy dla nas będzie to większy, większa szansa. Nie no, tak pół żartem, pół serio. No niestety drugi raz z rzędu w finale przegrywamy po karnych. Myślę, że mecz był bardzo wyrównany. No te karne naprawdę no, to, to było coś, co mogło rozstrzygnąć mecz, no i rozstrzygnęło. Niestety przegrywamy. No po tym jak Bartek obronił tego trzeciego karnego, myślałem, że wrócimy i, i, i jednak my to pociągniemy. Niestety Radek nie trafia. Przegrywamy, no klątwa trwa, jak to prezes powiedział, klątwa trwa i mam nadzieję, że za rok już ją naprawdę przełamiemy.
Można powiedzieć, że jesteśmy chyba bardzo gościnną ekipą, bo wiecznie gdzieś tam w okolicach pierwszego miejsca, ale to upragnione zwycięstwo jednak co roku trzeba czekać kolejny rok, żeby o to walczyć.
No tak, ale nigdy nie wygrywamy. Tak to wygląda, no ale ja na pewno nie, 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 razem z drużyną nie, nie planujemy tego, żeby dawać, zwyciężać innym go gościom, którzy przyjeżdżają. Bardzo chcieliśmy w tym roku wygrać to właśnie, żeby pierwszy raz zdobyć ten Puchar Heiro Cup. No niestety się nie udało, no czekamy do przyszłego sezonu, lepiej się przygotujemy, poćwiczymy karne i no, mam nadzieję wygramy.
Dziękuję, gratuluję mimo wszystko drugiego miejsca, bo po rozgrywkach grupowych różnie się mówiło o postawie drużyny, także gratuluję drugiego miejsca. Szkoda, że nie pierwsze, ale drugie chyba też jest dosyć dobre.
Tak, myślę, że nie ma się czym załamywać. No, drugie miejsce w turnieju na trzydzieści dwa zespoły to naprawdę dobre osiągnięcie i szkoda tylko tego, że nie jest to pierwsze, no tak jak mówię, żeby przełamać tą niemoc, którą mamy, ale kolejny, kolejna, kolejna edycja i kolejna szansa na to, żeby wygrać.
Dziękuję.
Dziękuję.